To był bastion kaczyzmu, to było królestwo Obajtka. Tak więc w ten oto sposób młody Nawrocki dostaje pracę w Dzienniku Bałtyckim. Bomba należał do klubu, tak jak i wszystkie inne te męty, wśród których obraca się Adolf Nawrocki, który z kolei to klub jest sponsorowany, ma nad nim patronat, swoje skrzydła rozpiął Instytut Pamięci Narodowej.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Zbiera się na burzę. No i myślę, że zbiera się na burzę po raz kolejny w obozie Alfonsa Adolfa Nawrockiego. Dlaczego? O tym za chwilę, ale najpierw przypomnę Państwu, że działa już otwarty kilka dni temu dosłownie nasz sklep internetowy online antyprawak.pl. Zapraszamy Państwa tam, no przede wszystkim najnowsza kolekcja fajnych ciuchów, które można założyć w niedzielę, najbliższą niedzielę wyborczą 18, kiedy Państwo będą szli na głosowanie, albo jak Państwo też zamierzają po pierwszej turze przyjechać do stolicy na Wielki Marsz Poparcia, to też się na pewno przydadzą. No a poza tym mnóstwo ciekawej literatury, chociażby takiej jak słynna książka Sodoma. No a teraz już wracamy do Alfonsa Nawrockiego. No niestety musimy dzisiaj poszerzyć wątki dotyczące tego gangusa o jego rodzinę. Przykro to mówić, no ale cóż, dzieją się rzeczy dziwne i myślę, że warto by Państwo poznali prawdę, jaka by ona nie była. No a to, że ona po raz kolejny dotyczy dziwnych zachowań już nie tylko Nawrockiego, ale i jego pasierba, no to cóż, mam obowiązek Państwu o tym opowiedzieć, tym bardziej, że sprawa jest naprawdę ciekawa. Otóż, jak Państwo wiedzą, młody Nawrocki nie jest biologicznym synem Alfonsa Adolfa Nawrockiego, jest jego pasierbem, no ale tutaj, jak widać, no, nie geny, nie jakość nasienia zadecydowała, a chyba dorastanie w prawackim, chorym domu. Domu, w którym wyznaje się tak zwane wartości, cokolwiek to oznacza. To oznacza najczęściej zakłamanie, czyli hipokryzję, wychowanie w wierze katolickiej i tym podobne psujące społecznie ludzi rzeczy. No ale cóż, nie będziemy o tej patologii mówić, bo to jest już kwestia rodzicielska. Jak wiadomo, w tym dziwnym naszym kraju rodzina jest święta, cokolwiek to znaczy. Najczęściej oznacza to przemoc i zabójstwa.
No ale my skupimy się na czymś innym. Otóż, drodzy Państwo, syn Adolfa, Alfonsa Nawrockiego, został dziennikarzem. Albo inaczej, został dziennikarzem. Dlaczego? No dlatego, że tatuś tak chciał i dlatego, że tatuś załatwił mu robotę. Wtedy, gdy właśnie miał 20 lat. A co się robi, jak ma się 20 lat i ma się ojca ultraprawaka, znajomego bandytów, jak pięknie bociany klekocą, znajomego bandytów, sutenerów i tak dalej? No cóż, tatuś wykonuje telefon do spółki, która jest własnością spółki Orlen. A jak wiadomo, Orlen w czasach Prawa i Sprawiedliwości to był bastion kaczyzmu, to było królestwo Obajtka. Tak więc w ten oto sposób młody Nawrocki dostaje pracę w Dzienniku Bałtyckim. No tam jest teraz czystka, znaczy już była, no bo nastąpiła w 24 roku na początku, kiedy to do końca roku pracowali ci, co mieli pracować, czyli ci, którzy byli no, zbyt przywiązani do idei wyznawanych przez pisuarowców. No, w każdym razie popracował sobie w latach 2021 bodaj 2024. No i w tym czasie, drodzy Państwo, oprócz pisania o tym, że gdzieś pękła rura na terenie Trójmiasta, wsławił się również wywiadem z prawdziwym bandytą, z bandziorem, który, jak to często bywa, jest mistrzem freak fightów. To znaczy mistrzowie freak fightów bardzo często bywają bandziorami. O, tak można powiedzieć i tak też było w tym wypadku. Facet nazywa się Bomba. No i z Bombą właśnie zrobił ten wywiad, w którym bardzo chwalił pana Bombę. No a jego pobyt w więzieniu no, oceniał jako no, jedna wielka pomyłka i prokuratorska, i sądowa. No, państwo powiedzą, różnie to bywa, szczególnie z tymi sądami w Polsce. Można za batonik pójść na 2 lata siedzieć, prawda? No to mogą państwo pomyśleć, no dobrze, no ale może taki Bomba wielkiemu Bu, innemu przyjacielowi ojca, nie jest wcale winny, tak? Może też spotkało go jakieś sądowe przestępstwo. Otóż nie, drodzy państwo, bo to był banalnie prosty proces, w którym ten Bomba był oskarżony o to, że przejął mieszkanie. Przejął mieszkanie komunalne, drodzy państwo. W dodatku No tak wiem, tak, no tak jak ojciec, wiem, tak jak stary Nawrocki. Więc kryminalista Bomba poszedł do kryminału za to, że przejął mieszkanie osoby, która nie do końca była sprawna intelektualnie, w związku z czym wykorzystał to i doprowadził do przejęcia mieszkania, które rzekomo miał kupić od tej osoby za 80 tysięcy złotych. Z tym, że no, w toku postępowania wyszło, że nawet tych 80 tysięcy złotych on nie zapłacił. A z czymś się to Państwu kojarzy? No właśnie, przecież dokładnie te same kroki w celu przejęcia, wyłudzenia mieszkania, które było kiedyś dobrem komunalnym, no, podjął Alfons Adolf Nawrocki, czyli poszedł dokładnie tym samym tropem, co jego kumpel. A dlaczego kumpel to zaraz? Bandyta zwany Bombą. No cóż, jak się wkracza między wrony, no to trzeba kraczyć jak i one. Mówi takie stare polskie porzekadło. No i popatrzył, co koledzy robią. Nie wiem, koledzy z klubu tak naprawdę, czyli jego serdeczni przyjaciele od boksu. Dlaczego? Wspomniałem, że wyjaśnię to Państwu. Otóż Bomba należał do klubu, tak jak i wszystkie inne te męty, wśród których obraca się Adolf Nawrocki, który z kolei to klub jest sponsorowany, ma nad nim patronat, swoje skrzydła rozpiął Instytut Pamięci Narodowej. Tak, no bo to takie bojowe chłopaki, prawda, bardzo patriotycznie nastawione, w związku z czym IPN rękoma Alfonsa Adolfa Nawrockiego, czyli za publiczne pieniądze, postanowił wziąć ich pod swój parasol ochronny. No i jak widać, całkiem nieźle ich chronił. Klub, w którym razem z innymi bandziorami trenował i przyjaźnił się Adolf Alfons Nawrocki. Także ja się tylko o jedno obawiam, że ten pasierb no to został tak źle wychowany, tak ukierunkowany przez ojca, omotany umysłowo, że no on jeszcze może pójść w jego ślady. No, niech Państwo się nie boją, nie od razu zostaje się szefem IPN-u, bo do tego najpierw potrzebne jest jedynowładztwo prawicuchów z pisuaru, tak jak to miało miejsce przez 8 lat.
Do tego na szczęście jeszcze droga daleka. No, ale ja tutaj mam tę ciemniejszą stronę kariery Nawrockiego na myśli, czyli na przykład przejmowanie metodą na radnego mienia komunalnego, w tym wypadku mieszkania Jerzego Rzet, który dogorywa w DPS-ie. A przypomnę Państwu tylko, że Urząd Miasta w Gdańsku zwrócił się do Adolfa Alfonsa Nawrockiego o to, by on teraz wyskakiwał z kasy. No bo wypłynął ten nowy kwit, w którym oczywiście Alfons Adolf zobowiązuje się do tego, że będzie łożył do końca życia, a nawet i pochówek wyprawi Jerzemu Rzet. Dlatego też teraz czekają, aż Nawrocki wpłaci środki, które miasto wydało w ramach opieki nad nim i utrzymania go w DPS-ie. Oczywiście, że tak się nie stanie, bo Alfons Adolf przyjął taką prostą, jasną strategię. No zresztą ja o tym Państwu już kiedyś mówiłem, czyli byle do wyborów. No, tu już nawet nie chodzi o byle do wyborów, co byle do niedzieli, tak, która jest tuż za pasem, bo mamy dziś środę, więc czwartek, piątek, sobota, nic się nie będzie działo, poza nowymi sondażami ewentualnie, żaden urząd nie zadziała, komornik nie zdąży, za to zdąży na wybory Alfons Adolf Nawrocki. I o to tak naprawdę chodzi z całą tą aferą mieszkaniową, dotrwać do wyborów. Potem jest druga tura, więc będzie chwila na to, by się temu bliżej przyjrzeć, no i by oczywiście pogonić kota Nawrockiemu i zobaczymy, co z tego wyniknie. Na razie smutna to historia, historia rodzinna, jak to młody Nawrocki idzie w ślady starego, chociaż nie powstał z jego materiału genetycznego. No, ale ja jako ojciec chyba się nie cieszył. Chociaż cholera wie, no bo on się mógł cieszyć, no bo robił to samo dokładnie. Ale tak w ogóle bym się nie cieszył, że mój 20-letni syn idzie do zakładu karnego i robi tam z bandziorem wywiad, którego w tym wywiadzie wybiela, jak to strasznie sąd i prokuratura go skrzywdzili. Nie wspomina ani słowem o ofierze tego wyłudzenia, o nie do końca sprawnej intelektualnie osobie, a którą po prostu wykorzystał i przejął za śmieszne pieniądze, za 2200 zł za metr kwadratowy tej osoby mieszkanie.
No ale cóż, czym skorupka za młodu nasiąknie, tak się zwykło mawiać i chyba tutaj mamy potwierdzenie tej tezy, tego staropolskiego powiedzenia. A jak Państwo chcieliby mieć coś do powiedzenia, no to oczywiście zapraszam do komentowania, bo zawsze tych komentarzy jest po kilkaset. Ja się bardzo cieszę i staram się naprawdę na każdy ten komentarz odpowiedzieć, tak jak i bardzo proszę o łapki w górę oraz o klawisz subskrybuj. A jak Państwo i to zrobią, a jeszcze noc nie będzie taka późna, to zapraszam na stronę antyprawak.pl na zakupy tym razem.